O tym, że Michał Wiśniewski i jego żona Pola spodziewają się dziecka, mówi się od wyborów prezydenckich. Podczas drugiej tury przyłapano małżonków w jednym z lokali wyborczych. Wiśniewska miała zaokrąglony brzuszek. Sami zainteresowani bardzo długo nie komentowali tych doniesień. Aż do poniedziałku, gdy artysta udzielił wypowiedzi tygodnikowi Na żywo. Opowiedział, jak wyobraża sobie wychowanie kolejnego dziecka. Tyle już wychowałem, że dam radę także przy kolejnym dziecku, mówi Michał. Mężczyzna nie zamierza jednak rezygnować ze służbowych obowiązków. Chociaż będzie pomagać w opiece nad dzieckiem, to Pola będzie głównie z maluszkiem. W tym czasie wokalista Ich Troje chce zadbać o rodzinne finanse, każda z moich żon była matką Polką. Pola też taka będzie. Nie zamierzam siedzieć w domu i ona dobrze to rozumie. Poza tym ma już czwórkę dzieci, więc piąte niczego nie zmieni. Jestem przekonany, że świetnie sobie poradzi. Ktoś musi zadbać o rodzinę. Pamiętam, jak kilka lat temu zbankrutowałem. To było trudne doświadczenie, ale jednak coś mi się w życiu udało. Wiśniewski zdobył się na bardzo osobisty post w social mediach. Opublikował wpis, którym potwierdził, że zostanie tatą. Pokazał filmik z USG, zdradził płeć i imiona dziecka. Okazuje się, że muzyk i jego żona powitają na świecie chłopca. Jak wynika z opisu, nazwą go bardzo oryginalnie. Wiśniewska Pola Falco Amadeus 54321, napisał w opisie Michał. Pomimo że Michał nie zdradził, dlaczego z Polą wybrali takie imiona. Można przypuszczać, że to na cześć znanego austriackiego muzyka i jego piosenki. To właśnie Falco jest twórcą oryginalnej wersji utworu Jenny, którą Ich Troje grywa na koncertach. Piosenkarz w swoim repertuarze ma także kawałek Rock Me Amadeus. Przypadek? Pewne jest za to, że internauci ruszyli z gratulacjami. W komentarzach pod wpisem piszą: Gratulacje Michał. Wszystkiego najlepszego dla twojej żony i dzidziusia. Ogromne gratulacje dla ciebie Michale i dla Poli. Niech maleństwo rośnie zdrowo, radośnie i szczęśliwie. Jeszcze raz dużo zdrówka dla całej waszej rodziny. Rośnie maleństwo, niech będzie zdrowe i szczęśliwe. Redakcja Jastrząb Post dołącza się do wpisów, życząc małżonkom wszystkiego, co najlepsze.